Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Z tej strony M K B. Jak widzicie, jesteśmy na rzece Neherim. Tak jak mówiłem, będzie pranie szczuka dzisiaj. Wiele trzydzieści dwa, miałem sześćdziesiąt tysięcy kasy. Teraz mam mniej, tylko dwadzieścia tysięcy, ale mi tam to wystarczy. Mam siatkę, co mogę zabrać pojedynczą rybę do dwudziestu kilo. Pranie szczuka jest do dziewiętnastu kilo. I teraz ogólnie napiszę do kolegi. Kolega zaraz do mnie przyjdzie. Jesteśmy w miejscówce, już wam pokazuję. Skalny błękit. I ci-, musimy złapać do tej misji pięć allos amerykańskich. Ja te allozy będę łapał gdzieś o tutaj. Widzimy się, widzowie, za chwilkę ogólnie. Zarzucę sobie, widzowie, na te allozy gdzieś o tam może. Grunt dam może, mam sto centymetrów, dam taki może ze osiemdziesiąt centymetrów. Na potwora dam haczyk pewnie około, y, cztery zero. O. No i rzucę tam. Pogoda to już wam pok-, widzieliście, jak przewijałem. Rzu-, rzucę gdzieś o tam. Grunt jest, tak jak mówiłem, sześćdziesiąt centymetrów. Będę czekał, widzowie, na branie. No i widzimy się za chwilę. Siedzi, widzowie, jakaś ryba. Siedzi, widzowie, jakaś ryba. Zobaczymy, co to będzie. Siedzi, widzowie, pierwsza ryba. Aloza amerykańska, jak widzicie, łatwo jest je złapać. Dam sobie marker. jedenaście osiem dwadzieścia. Dobra, napiszę ten. Kurczę. Napiszę pogodę, widzowie. Jest to chmura. Gdzie jest chmura? Pyk. I temperatura wody dwadzieścia stopni. Pyk. Hashtag dwa. Grunt sześćdziesiąt cymy, sześćdziesiąt centymetrów. Tu jest mój kolega. Także tam rzucacie. Grunt to jest chyba, tak jak mówiłem, sześćdziesiąt centymetrów. Nie. Źle napisałem. Z kolegą jesteśmy.
No i tam rzucacie. Haczyk to może być hashtag cztery lub hashtag dwa. Wielkość jest nieważna. Pamiętajcie o krewetkach. Ja musiałem wy-, wydać cztery bitcoiny na to, bo nie miałem krewetek, ale dałem sobie jakąś radę. No i pamiętajcie, miejsce to jest skalny błękit. I, i muszę złapać jeszcze cztery takie allozy. Będę rzucał tam. Ogólnie ta niszczuka będzie śmiesznie brać. Ta praniszczuka. Pyk. No i łapiemy i widzimy się, widzowie, za chwilę. Weszłem teraz, widzowie, w ustawienia i troszeczkę mi się wyłączyło ten. Wyłącz, powyłączały mi się dźwięk. sto procent. Tu damy tak. Halo? Tak. Z piętnaście procent tu damy tak. Z dziesięć procent. Dźwięk interfejsu nie ma różnicy. Głośność dźwięków też nie ma różnicy. Głośność silnika łodzi. Pyk. Co jest, kurde, nie mogę zgłośnić. Dobra, nie wiem, nie mogę ściszyć tego. Nie mogę tego, widzowie, ściszyć. No to ściszę do trzydziestu procent. I tak łodzi nie używam, niech będzie tak. Ważne, że mam dźwięk brania na spławik. Wyłączyło mi się, jak konta przełączałem. No to co, widzowie, rzucamy tam. Łapiemy. Ja łapię na jedną wędkę, bo tylko jedną mam. Wędka na spławik, no i widzimy się, widzowie, przy następnej rybie. Kolega się z wami, widzowie, wita, jest branie, jest, widzowie, ryba. jedenasta dwadzieścia pięć. Chyba to nie jest aloza, widzowie, tylko bas. A może? Tak, niestety, widzowie, to nie jest aloza, tylko bas. Jest to bas niestety małogębowy. Pozdrawiam, suba, łapa w górę i komentarz. Podziękujemy ładnie. Zmniejszę, widzowie, haczyk. Na haczyk hashtag cztery, widzowie. Kupię haczyk hashtag cztery. No, hashtag cztery. Hashtag dwa nie potrzebuję. Gdzie jest haczyk hashtag cztery, hashtag cztery, hashtag dwa skasuję. Dałem haczyk hashtag cztery. No i co, widzowie? Lecimy dalej i widzimy się, widzowie, za chwilę. Elo. Widzowie, jest jakieś branie, jakieś takie dziwne. Jest to coś malutkiego, widzowie. Jest to chyba loza, coś tak czuję. Albo, albo, ale nie mam pewności. Jest to, widzowie... Nie, to jest, widzowie, bas. No kurde, no. Dobra, widzowie, widzimy się za chwilę. Czyli, widzowie, jakaś mniejsza ryba chyba. Czy to coś szarego? Jest to, widzowie, kolejny bas. No nie wytrzymuję z tymi basami, no. Zmieniłem, widzowie, miejsce, teraz nie rzucam tam, tylko rzucam gdzieś o tam, widzowie. Rzucę gdzieś o tutaj, widzowie.
No dobra. Widzimy się za chwilę. Jest widzowie znowu jakieś branie. Spławik tak dziwnie jeździ, jak widzicie. Siedzi mała rybka jakaś. Siedzi aloza! Będzie rekord. Nie. Rzucamy tam, widzowie. Markera nie będę dał, po prostu jak schodzicie tam, tutaj jak ma, ma, mieliście marker, to schodzicie tutaj przy tych kamieniach, tutaj przy samym końcu i rzucacie gdzieś o tam mniej więcej. Ja sobie podwinę, no i czekam na kolejną rybę, widzowie. Kolega mój, widzowie, złapał właśnie pierwszą alozę amerykańską. No widzimy się ogólnie, widzowie, za chwilę. Ja łapię dalej, no i do zobaczenia za sekundę. Elo. Jakby co, widzowie, to postanowiłem jednak ten dać marker na tą rybę, jak widzicie to ten glon osiemdziesiąt centymetrów, hak cztery zero. Tu są kody markera, ja tamten marker usunąłem. No i widzimy się, widzowie, przy następnej rybce. Jest, widzowie, jakieś dziwne branie. Takie było dziwne branie. Widzicie? Spławik znowu tak dziwnie jeździ. Jest chyba loza kolejna. Siedzi kolejna loza. <laughs> Nie biorą. No to co, widzowie, widzimy się za chwilę. Jest, widzowie, jakieś dziwne branie, ale to chyba jest bas. Bo tak mocno coś bierze. To jest niestety chyba bas. Albo jednak loza! Siedzi rekord, ale to niewiele. Jest. No i co? No to rzucamy dalej. Ogólnie to na potwora niby hak jest cztery zero dobry, ale to zobaczymy się, widzowie, za chwilę przy potworze. Widzowie, poczekam na was. Dobra, widzimy się, widzowie, za chwilę. Kolega napisał, że widzowie mają rangę zarąbistości iks de, no. Taka prawda ogólnie, jesteście super widzowie. Jest, widzowie, branie jakieś. Siedzi ostatnia! Siedzi, widzowie, ostatnia loza! O, rekord! Siedzi, widzowie, już misja.
Miejsce. Dobra, widzowie, widzimy się, widzowie, za chwilę. Tu jest, widzowie, nasz potwór, więc będziemy go łapać ogólnie. Ogólnie to wydałem łącznie trochę kasy na, żeby przyjść tu trzy tysiące trzysta, zwróci mi się te pieniądze oraz złapię przy okazji rybę potwór. Tu teraz mamy teraz przynętę z czaszek i ogólnie to ja haczyk wezmę sobie chyba... We, wezmę sobie, widzowie, haczyk sześć zero może i przynętę z czaszek i grunt tak może, że sto, że sto trzydzieści, ze sto dwadzieścia pięć centymetrów. Spróbuję ustawić ten grunt. Halo? No kurde! Próbuję ustawić ten grunt, widzowie. Dobra, widzowie, widzimy się po prostu za chwilę. Wreszcie ustawiłem, widzowie, ten grunt. Teraz pójdziemy sobie w miejsce. Czekajcie chwilę, widzowie. Ja już, widzowie, próbuję łapać tutaj potwora. Próbuję tutaj gdzieś rzucić. Czekajcie, jestem gdzieś o tutaj na maksa. Ustawmy się gdzieś bardziej o tutaj, żeby tu było fajnie miejsce do robienia screenów. Rzucimy gdzieś tam pod te drzewa, mam lagi. Mega mocne dość chyba. Ale dobra, widzowie, próbuję. Aha, już wiem, czemu mam chyba lagi. Dobra, widzimy się, widzowie, za chwilę. Rzucam, widzowie, właśnie tam teraz, w tej chwili. Nie wiem w sumie jaka pogoda na nią, za chwilę sprawdzę, widzowie. Koledze już się, widzowie, udało zrobić misję, a ja rzucam na praniszczukę, próbuję się łapać. Nie wiem kiedy ją łapać, ale rzuciłem już, próbuję ją łapać, widzowie. Zobaczymy, czy się uda. Nie mam pojęcia, ale będziemy próbować. Tylko zrobię jeszcze coś, jedną rzecz, widzowie, ogarnę. Widzowie, rzucę na tego potwora mniej więcej gdzieś o tam być może. Być może o tam gdzieś, o, gdzieś on będzie siedział. Ta praniszczuka. O kurde, za chwilę mi wygaśnie licencja na jezioro Biały Łoś ogólnie. Dobra, w każdym razie.
Ustawimy sobie takie coś i widzimy się, widzowie, za chwilę. Haczyk jakby co zmieniłem na pięć zero. Spróbuję, czy, się, czy będzie brała ta ryba. Nie wiem, widzowie, jak to będzie, ale ja będę próbował, nie będę się poddawał. Mam nadzieję, że ta ryba w końcu uderzy. No i co? Lecimy dalej. Widzimy się, widzowie, za chwileczkę. Jest, widzowie, branie niszczuki. Takie dziwne. Tak, o patrzcie, widzicie? Tak działa niszczuka, tak przytapia niszczuka. To są brania niszczuki. O, widzicie? O, musimy poczekać, widzowie, z tym z zacięciem. O, widzicie? Podwinę trochę. Siedzi, widzowie, ryba. Siedzi jakaś ryba, widzowie. Siedzi, widzowie, jakaś ryba. Jestem ciekaw, czy to jest już praniszczuka, czy jest to może jakaś zwykła niszczuka unikatowa, czy jest to może jakiś sum, bo sumy też biorą tutaj. Kolega jest, jak widzicie, koło mnie. Ja sobie troszeczkę przesunę tutaj bardziej w to miejsce tutaj, o. Jest, widzowie, prawdopodobnie jakaś ryba. Jest to jakaś ryba, nie wiem, co to jest za ryba. Mam nadzieję, że jest to praniszczuka. Jest to, widzowie, jakaś ryba. Mam nadzieję, że jest to, widzowie, praniszczuka. Te, ta, ta ryba potwór. Ciągniemy tego potwora. Patrzcie, jak się wędka gnie. Wędka się mocno gnie. Ja ciągnę tego potwora. szesnasta piętnaście branie. Jest! Niszczuka. To ona chyba, widzowie. Siedzi, widzowie, ryba potwór! Siedzi jeszcze, to nie koniec na dzisiaj filmów. Jeszcze będzie tęczowy zbieg, też ryba, podobna waga. No.
Jest to, widzowie, chyba pranie szczuka. Pranie szczuka! Pranie szczuka! Siedzi pranie szczuka. Ciągniemy ją, widzowie. Bardzo mocno walczy. Jest to potężna ryba. Chcę nagrać wam całą walkę, widzowie. Zobaczymy. Screeny wam pokażę tylko część, ale jest to chyba, widzowie, pranie szczuka. Jest, wyskoczyła. Jest to, widzowie, pranie szczuka. Mam nadzieję, że duża jakaś. Taka dziewiętnaście kilo. Nie wiem, zobaczymy, co to jest. Chciałbym pobić rekord większą niż na moim starym koncie. Ale dobra, nie wiem, co to jest. Może być te, to, to też ten, unikatowa niszczuka długonosa, bo jest taka ryba w tej grze. Ona może mieć dziewięć kilo, ale to jest chyba pranie szczuka. To jest chyba pranie szczuka. To jest już ten potwór, widzowie. To już jest ona. Wyciągamy ją. To jest już, widzowie, pranie szczuka. Już ją ciągnę. Jest to, widzowie, ona. Ile kilogramów? dziewiętnaście kilo ponad. Ale piękna! Ale widzowie, piękna! Pobiłem rekord ze swojego starego konta. Pranie szczuka dziewiętnaście kilo. Jest to, widzowie, piękna ryba. Duża. Pobiłem rekord. Ależ mam lagi, widzowie. Screeny mi się nie robią, ale ogólnie to ten. Jak widzicie, jest to piękna ryba. Pięknie! Pobiłem rekord! Na swoim poprzednim koncie złapałem mniejszą praniszczukę ogólnie. O, patrzcie, jest taka prehistoryczna, że aż mi przez rękę przenika. Pyk, siedzi. Siedzi, widzowie. Robię screeny, ależ to jest piękna ryba. I to jeszcze taka waga. Jaka piękna waga, ależ się cieszę, widzowie, mega. Ależ się, widzowie, mega cieszę. Nagrywa się, się dźwięk? Nagrywa się. Jest to bardzo prehistoryczna ryby, ryba. Widziała czasy prehistoryczne. No i co? dziewiętnaście kilo osiemset! Będę, widzowie, w topce ogólnie. Na pewno. I to jest pewne, widzowie. Robię jeszcze takie screeny, pokażę wam. Postaram się zrobić jakąś ładną miniaturkę. O, już mam pomysł na miniaturkę. To jest taka ryba, widzowie. Tak ona wygląda. Zrobimy to tak. Pyk. Pyk, o. Jest to piękna ryba. Zrobimy takiego screena najpierw. Jak ją trzymam.
Pyk, piękna ryba, bardzo się cieszę, że pobiłem rekord. Złapałem większą niż złapałem na poprzednim koncie. Na poprzednim koncie złapałem dziewiętnaście kilo i czterysta gram. Tutaj jest dziewiętnaście kilo i osiemset. Mega się cieszę. So, słyszycie zresztą, że jestem podjarany. Po moim głosie to słychać. Pyk, piękna ryba, widzowie. Piękna ryba. Elder Gar, praniszczuka. Elder, Elder Gar to jest praniszczuka po angielsku ogólnie, jakby co. Mówię wam, spoileruję wam jej nazwę po angielsku ogólnie. Siedzi. Siedzi. Siedzi ryba potwór. Pyk. Praniszczuka. O nie, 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 nie. Tak leciutko oddalimy. Za chwilę będę robił zdjęcie na miniaturkę. Pyk. Czekajcie, troszeczkę z nią podejdę. Bliżej brzegu ją, z nią podejdę. Aha, jeszcze takie screeny mogę zrobić. No to czekajcie. Zrobimy jeszcze za chwilę takie screeny. Też. Pyk. Kurczę, widzowie, ustawię to. Jest mega, jest, widzowie, z czego się jarać ogólnie. Jest to piękna ryba, bardzo mi się podoba. A przynajmniej taka waga tej praniszczuki. Ustawię tylko sobie ten, perspektywę, no i robię screeny. Halo? Przesuwa się? Dobra, widzowie, ja się z wami widzę za chwilę. Ja już, widzowie, screeny robić skończyłem. Zrobiłem ogólnie screena na miniaturkę już nawet. Siedzi, widzowie, trofeum. Czekajcie, o której godzinie wzięła? Nie pamiętam. Czekajcie. Wzięła o szesnastej piętnaście. szesnasta piętnaście, dwadzieścia jeden stopni Celsjusza chmura. dwadzieścia jeden stopni Celsjusza, pyk. P N dwa kropka dziewięć metrów na sekundę. Taka jest temperatura na nią. Pyk. Dam w razie czego jeszcze jeden screen, bo czuję, że mogło mi nie zrobić, ale nie mam pewności.
Pyk. Wyślemy koledze. Wyślę sobie z, drugi, z mojego głównego konta, bo chciałbym mieć ten marker. Oraz tak. Damy marker. Pra. Pra. Hak pięć zero pięć pięć cymy spławik. Na spławik. Siedzi, jest to, widzowie, piękna ryba ogólnie. Piękny wynik tej ryby. Zrobimy tam, tam jakby co rzuciłem. Damy, ma, damy koledze jeszcze ten marker. Czekajcie, bo zapomniałem. Damy, widzowie, tak. Jestem bardzo podjarany, słyszycie po moim głosie. Czuję po prostu, jakbym nie mógł oddychać, po prostu taki podjarany jestem. Nie pamiętam, czy robiłem tego screena, pamiętacie, tam rzucałem. Sprzęt pokażę wam za chwilę do ilu kilogramów. Nie mam niestety tego. Tu jest ta rybka. Ym, sprzęt do dziesięciu kilogramów, ten sam co od szczupaka pogromcy, grunt sto dwadzieścia pięć centymetrów. Czekajcie, dobrze, czekajcie, czy na markerze napisałem sto dwadzieścia pięć. Dobra, dobrze napisałem. Dobra. Robimy piękne screeny. Jest to piękny wynik tej ryby. Jest szansa na to, na to, że będę nawet w pierwszym miejscu. Tak ta ryba wygląda w trzy D ogólnie. Pyk, o. Eldergar. Ja zaraz lecę robić miniaturkę, widzowie.
Wygląda podobnie do niszczuki krokodyla. Co jest? Mam lagi, ale to nic. Dobra. Jeszcze takie zdjęcie. Najważniejsze, że złapałem wreszcie tą rybę potwór. Bardzo się z niej cieszę. Ja szukam topki. Jestem, widzowie, na piątym miejscu. Jestem, widzowie, piąty, jestem widzowie piąty, jestem, widzowie, na, pie na piątym miejscu. To jest, widzowie, mój klub. Dobra, widzowie, ja spadam, widzimy się z widzowie w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Jest to, widzowie, moja największa ryba. Zrobimy jeszcze pamiątkę. Także ja się z wami, widzowie, żegnam. I elo, cześć, narka, yo!